I know you told your friend you're not okay.
Witam wszystkich serdecznie, tu Urbex TV. Jesteśmy ponownie w tym samym pałacu, co byliśmy tydzień temu. Dzisiaj jest ze mną Bogdan i zwiedzimy, sprawdzimy to, co mnie wystraszyło w tamtym tygodniu, co możecie dopiero dziś zobaczyć w tym filmie, co będzie o 18 dzisiaj, a to jest druga część tego filmu z tego samego pałacu. Sprawdzimy to i jeśli doceniasz naszą ciężką pracę, włożone w nie wszystko, co można, tyle sił, ile my wkładamy w ten kanał, zasubskrybuj ten kanał. Tu masz nad moim paluszkiem czerwony przycisk i tam na dole, żeby się zrobił szary. Więc co, sprawdzamy i zobaczycie, co udało nam się tutaj odkryć. Co tak hałasowało wtedy? Czy to był bezdomny, czy to jakaś zjawa? Dowiesz się na końcu tego materiału. Więc zostaw jeszcze łapkę w górę. Łapkę w górę, komentarz, dzwoneczek i wbijaj do nas na Instagrama oraz na grupę na Facebooku. I tyle, co mogę powiedzieć na wstępie. Więc jak korzystamy z GhostTube'a i będziemy tam, wrzucę to wam gdzieś w materiale, co się udało nam wykryć. I cóż, jesteśmy tu od 15. Od ilu minut, Bogdan, jesteśmy? Od 5 czy 10 minut?
Więzienie.
I mamy już kolejną odpowiedź z GhostTube'em. Więc ja wam to wrzucę. Tu macie widok na tą właśnie wioskę, w której jesteśmy. Właśnie idę, zmierzam w to miejsce, które mnie wcześniej wystraszyło. A, dobra, mam cię, Bogdan, na kamerze. Zobaczcie, co tu wisi. Nie wiem, czy to dobrze widać. Ale zobaczcie, jak musi być sufit przegnity. Po prostu wam to wrzucę, co zarejestrowaliśmy na GhostTubie. I tyle. Bo taki mam pomysł. I właśnie jesteśmy w tym miejscu, z którego tutaj nie doszłem już. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Bogdan idzie za mną. Jedynie mnie co zdziwiło na samym wstępie, jak tu dotarliśmy, to już były zamknięte. A, to jest tylko tyle, dobra. To jest takie coś. Rozumiem, kminie. I tu mamy wejście na piętro jeszcze, wyższe. Tutaj już nie doszłem. Zobaczmy.
I te drzwi cały czas stukały. Kaplica! Patrz, napis jest kaplica. Idziemy wyżej? Idziemy wyżej?
Atak serca.
Nie wiem, czy to słychać na mikrofonie, ale cały czas GhostTube daje nam odpowiedzi.
No.
Idziemy wyżej, wejdziemy jeszcze do piwnicy. Tylko piszcie mi, jak tam z oświetleniem. Jesteśmy na... O kurwa, o kurde. Tu aż są panele. Panele. To jakby była szkoła, patrz.
Akcentowany.
Co tam znalazło? Idziemy, bo znowu coś słyszeliśmy na Ghost. Tu możecie zobaczyć, co tutaj jest. Sorry, z tego miejsca chyba nie będzie. Nie będzie, że... Jak tutaj nisko, patrz. To musiała być jakaś szkoła.
Kurtka.
Zobaczcie. Tędy schodziliśmy. Musimy ostrożnie chodzić w takich miejscach, żeby nas... Bo to wiadomo, wszystko przegnite, możliwe, że tak jest. I... Jakiś laczek nawet jest, zobaczcie. Tu właśnie już nie dotarłem. Zobaczcie, jakiś laczek. Pełno szafek. Nawet jakiś... No. Idę do Bogdana. Wiecie, bo tutaj jest... Nie wiem, na które będzie trwał, ale jakby... To jakieś meble mamy, tu musiało być pomieszczenie mieszkalne. Więc wiecie. Pamiętajcie, nie chodźcie na urbex sami. Albo jak się nie znacie, czy coś. O, tu mamy brodzik.
Kim ona jest?
I schody na dół. Mogliście zobaczyć te schody, jak byłem tu poprzednio.
Mamy imię ducha.
Co?
Mamy imię ducha.
Jak?
Angela.
Bogdan mówi, że mamy imię już ducha.
Angela.
Duch się nazywa Angela. Jesteśmy tutaj w... Co?
Nie się.
I ten, ja idę za Bogdanem. Jesteśmy na poddaszu, które całe... Zobaczcie, jak to wygląda. Wszystkie okna są pootwierane. I tu kolejne pomieszczenie. Możecie to sobie zobaczyć. GhostTube cały czas reaguje.
Daleko znowu.
Błogosławić.
Słyszę?
Kim jesteś?
Bodziu, załóż kaptur.
Jaki to?
Tu mamy toalety. Nie wiem, jak tam z oświetleniem, piszcie.
Dlaczego tu jesteś?
Bóg.
Jak długo tu jesteś?
Nie wiem, czy to słuchać, co Bogdan mówi. Pyta się ducha, jak długo tu jest, jak ma na imię. I cały czas mamy jakieś odpowiedzi na GhostTubie. Więc nagrywam tak, żeby po prostu Bogdana nie było widać. Możecie zobaczyć. Jakieś tu buty, no to jest przerażające, co to jest. Nie wiem, czy Bogdan będzie chciał zejść do piwnicy. Schodzimy do piwnicy? Idziemy, kierujemy zaraz do piwnicy. No bo mówię, no GhostTube tutaj strasznie reaguje. Są odpowiedzi. Wiem, że to robimy w dzień. Ale mówię, jak będzie... Mamy niecałe 300 subskrypcji na kanale. Jak podbijecie to... Po prostu ten materiał, ja to powycinam. Będziecie mieli... A ty, a rzut ekranu nagrywa odpowiedzi? I twój głos, tak?
Nie wiem.
Dobra, będziecie mieli z tego, co Bogdan mi mówi. Będziecie mieli po prostu odpowiedzi ducha. Bo... I tyle. Idziemy, kierujemy się do piwnicy teraz.
Przepraszam.
Znowuż.
Przepraszam.
Za co przepraszasz?
Witam. Witam.
Słyszycie?
Też cię witam. Za co przepraszasz?
Szczęśliwy. Szczęśliwy.
Też jestem szczęśliwy. Za co przepraszasz?
Dobra, idziemy trochę dalej, bo nie mamy odpowiedzi. Kierujemy się do piwnicy. Jak tymi drzwiami, co uciekałem, były otwarte, to teraz są zamknięte. A wejść do piwnicy troszkę, troszkę dalej, z tego co widziałem. I mówię, jak podbijecie tą 100 subskrypcji, to przyjdziemy tutaj jeszcze ponownie. Kowal?
Kowal.
Jaki problem?
Tu chyba nie byłem. Tak, nie byłem. Nie wiem, jak to na kamerze widać. Ale mogę doświetlić. Zobaczcie. Szkoda, że zdjęć nie mogę porobić, bo cały czas jest... Amelia?
Amelia.
Jak mówię, cały czas mam odpowiedzi na GhostTubie. Muszę iść O! Zobaczcie, jak to wygląda. Więc film, nie wiem, ile będzie trwał. Ale mówię, no, mamy odpowiedzi. Muszę iść za Bogdanem, bo on ma GhostTube'a. Więc... Czekaj, jest cisza. To kierujemy się do piwnicy, pan. Drodzy widzowie. Piwnicę masz tutaj, widzisz? Więc mamy strych, mamy wszystko. Ale to fajnie wygląda, patrz. Tu coś musiało być, patrz, jakieś łańcuchy. Widzisz? Dobra, przejdziemy sobie tędy. Więc jak doceniacie taką pracę, jest zejście do piwnicy, patrz, znalazłem. Chociaż jest...
Nie jesteście.
I dziękuję, że piszecie, jakie błędy popełniam w materiałach. Aha,
Mateusz. Mateusz.
czy to coś było, patrzcie. Więc dobrze, że Bogdan mnie namówił, żeby nagrać drugą część tego materiału.
Grzech.
Grzech?
Grzech.
Ile was jest?
O! Właśnie o tym mówię. Zaraz was odłożę. Poczekajcie. O! Przepraszam, ale latarka mi spadła. Na szczęście nic jej nie jest.
I co teraz jest?
Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Ja tutaj byłem wcześniej. Tu są drzwi jakieś. Więc to musiało być...
Zobaczcie to miejsce.
Więc tutaj nic nie ma takiego. Więc wracamy. Wiem, bo widzę cię, Bogdan. Masz coś na GhostTubie?
Jest.
Co powiedział?
Dobra. Powiedziałem, że spadamy stąd.
Słucham?
Powiedziałem, że spadamy stąd, więc duch odpowiedział dobra.
No, słyszycie, no odpowiedzi są.
Dobra.
I ja podbijam wam, że jak tu będziecie, jak będziecie chcieli, my się jeszcze po tym miejscu pewnie
Oglądanie.
Oglądałem to miejsce, tak.
Oglądanie.
Teraz dlaczego? Nie podobało się to?
Muszę iść wolniej, żeby też były odpowiedzi, twoje pytania słychać, wiesz? Więc piwnica zrobiła na mnie duże wrażenie. Coś rozwaliłem właśnie w latarce. Jeszcze pójdziemy sobie tu kawałek. Bo tutaj nie pamiętam, czy byłem.
Zawsze.
Dlaczego?
Czy nie podoba im się, jak tu jesteśmy? Zawsze duch odpowiedział, że nie lubi, jak tu jesteśmy. A tu mam...
Jestem martwy.
Ja pierdzie.
Chcę poznać twoją historię.
Możesz nam coś powiedzieć zawsze. Dopóki tu jesteśmy, możemy ci pomóc. Byłem tutaj tydzień temu, wystraszyłeś mnie. Czemu? Przykro mi, duch na mnie odpowiada. Nie wiem czemu. Tu, zobaczcie. Nie wiem, czy chce wanna jakaś, płytki nowe. Nawet chyba oświetlenie z tego sobie. O kurwa. Jest tutaj nietoperz, więc nie będziemy mu go straszyć. Więc
Ale czysto.
To... Nie wiem. Jakbym mógł tam coś pomóc bardziej to stwierdzić. Czyli, nie wiem, CJ Palasite. Zachęcam. Bo miejsce robi na sobie wrażenie. Jakby mógł przyjechać, powiedzieć, pomóc nam skorzystania z GhostTube'a, bo jak wiemy, to on cały czas z niego korzysta. Znów jesteśmy w tym samym miejscu. Zaczynaliśmy film. Kurde. Dobra. Widzicie? Jeszcze jest pianino stare. Ale będziecie mieli drugą część tego filmu. To jest tyle dobrze. Idę właśnie za Bogdanem, żeby móc GhostTube'a, żeby... Chociaż wam to i tak wstawię, i tak wam to wstawię. O. Nie, to jest tylko toaleta. Nic więcej nie ma. Chociaż? Czekaj, Bogdan. Nie, nie ma.
Obraziłeś się.
A może się obraził?
Obraziłeś się?
Napisz, że wchodzimy, idziemy właśnie na drugie piętro ponownie. To nie jest tak, że chcę, żeby ten materiał jak najdłużej trwał, tylko chcę się dowiedzieć, co mnie przestraszyło. A że mieliśmy odpowiedzi na GhostTubie, to znaczy co, Bogdan, że tu jakiś duch, jakiś byt jest.
Może być, niekoniecznie. Kamerą przyszedłeś.
A, kamerą przeszedłem i GhostTube już wykrył pole magnetyczne. No cóż, to co, kończymy materiał?
Możemy kończyć. Możemy dalej prowadzić światło jakieś poza kamerą.
No możemy. Więc cóż. Co mogę wam powiedzieć więcej? Mówię, jak ktoś będzie nam chciał pomóc, zapraszam. A my jeszcze tu trochę posiedzimy, ja sobie zdjęć porobię, więc tyle. Jeżeli takie materiały Ci się podobały, zostaw subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę. I zapraszam do odwiedzenia naszego kanału i do subskrybowania tego kanału. Bo możesz przegapić naprawdę ciekawe materiały. Nała!